Dzień dobry, cześć. Witam Ciebie serdecznie podczas live'u z serii Zrozum ból pleców. Spotykamy się w walentynki. Jeżeli oglądasz to na żywo, to jest 14 lutego i porozmawiamy sobie dzisiaj o temacie, który łączy się, można powiedzieć, z dzisiejszym świętem, a mianowicie o bólu pleców w kontekście intymnych relacji. To, jak ból pleców wpływa na nasze intymne relacje oraz to, w jaki sposób seks możemy wykorzystać w terapii bólu pleców. Więc dzisiejszy odcinek serii Zrozum ból pleców poświęcimy właśnie tym tematom. Ja się nazywam Daniel Kawka, jestem fizjoterapeutą. Mam przyjemność nadawać do Ciebie z Bielska Białej. Jeżeli możesz, to przedstaw się, napisz, skąd słuchasz, skąd oglądasz ten odcinek, to nagranie pozwoli nam to troszeczkę lepiej się poznać, będzie mi bardzo miło. Jestem tutaj po to, aby pomóc Tobie wyjść z bólu pleców, aby pokazać Tobie, w jaki sposób samodzielnie zarządzać bólem pleców, w jaki sposób przeprowadzać samoterapię. I teraz w kontekście naszego dzisiejszego tematu bliskich, intymnych relacji i bólu pleców. Dlaczego bliskość jest generalnie dla nas, jako dla ludzi, ważna? Jest ważna z tego powodu, że jesteśmy istotami społecznymi. Od zawsze żyliśmy i funkcjonowaliśmy w mniejszych bądź też większych społecznościach. Więc bliższe i dalsze relacje międzyludzkie były i są bardzo ważne dla naszego zdrowia.
Badacze z Uniwersytetu Harvarda przeprowadzili bardzo ciekawe badanie, w którym wzięło udział ponad 2000 osób, które to udzieliły ponad 200 tysięcy odpowiedzi. I z tych odpowiedzi naukowcy wyciągnęli wniosek, że seks najmocniej podnosi nasz poziom szczęścia. W tej skali szczęścia było to 90 na 100 punktów. Drugie miejsce zajęła aktywność fizyczna z 75 punktami na 100. Okazało się również, że te bliskie, intymne relacje są również najmocniej skorelowane ze skupieniem. Tylko 10% badanych odpowiedziało, że myśli wtedy o czymś innym. I to też jest istotne w kontekście bólu pleców, ponieważ kiedy jesteśmy skupieni, nasz mózg się uspokaja, tak? Ponieważ nie musi rozpatrywać kolejnego zagrożenia, nie musi przewidywać przyszłości, nie musi analizować, nie musi się zamartwiać. Stąd też tak popularne obecnie są treningi ukierunkowane na uważność. Popularne również w kontekście terapii bólu pleców. Kiedy jesteśmy szczęśliwi, nasz mózg uwalnia również substancje neurochemiczne, które mają działanie przeciwbólowe. Można powiedzieć, że nie możemy być równocześnie szczęśliwi i nieszczęśliwi. Więc w naszym mózgu będą dominowały te neuroprzekaźniki i te emocje, które aktualnie w tym momencie są silniejsze. I osoba z bólem pleców powinna być zachęcana do tego, aby szukać w ciągu dnia przyjemności, między innymi po to, aby uruchamiać układ nagrody w mózgu, tak? Nucleus accumbens, czyli jądro półleżące. Kiedy neurotransmitery obwodu przyjemności są uwalniane, to neuroprzekaźniki bólu są tłumione. I jeżeli słuchałeś moich poprzednich nagrań, to być może już wiesz, że bardzo często w przypadku bólu, który utrzymuje się dłużej niż kilka tygodni, Nie mamy do czynienia z urazem. Ten ból nie jest spowodowany urazem, ma raczej związek z tym, że w pewien sposób został on przez układ nerwowy zapamiętany, ale to myślę, że przybliżymy sobie podczas kolejnych nagrań, bo formuła nagrań zRozum ból pleców jest taka, aby trwały one kilkanaście, no może maksymalnie kilkadziesiąt minut, aby dość sprawnie przekazać Tobie informacje. W książce napisanej przez dr Elizabeth Blackburn, która jest laureatką Nagrody Nobla, książka pod tytułem Telomery i zdrowie, możemy przeczytać, że ten intymny aspekt związku jest ważny również dla naszych genów. Zmierzono, że osoby, u których doszło w ostatnim tygodniu do zbliżenia, to te osoby miały dłuższe telomery. Tak? Jest to taki istotny dla naszego zdrowia element DNA. Więc serdecznie polecam Tobie książkę Telomery i zdrowie. Nie jest to książka cienka, ale jest to na pewno książka łatwo przyswajalna, napisana prostym językiem przez naukowców, ale język jest bardzo prosty i bardzo przystępny. Poruszony jest tam szereg informacji właśnie na temat ogólnego dbania o zdrowie oraz tego, w jaki sposób żyć długo i szczęśliwie. Jakie problemy mają osoby z bólem pleców, jeżeli chodzi o intymne relacje? Dlaczego one u osób z bólem pleców są utrudnione? No jest to między innymi strach przed bólem, tak? Można też powiedzieć strach przed ruchem, no, który występuje podczas intymnych relacji, więc jest to również obawa przed zwiększeniem urazu pleców. Osoby z bólem pleców generalnie starają się unikać jakichś forsownych, gwałtownych ruchów kręgosłupem. Często unikają nawet delikatnych ruchów kręgosłupem, co nie jest do końca, tak patrząc długofalowo, dobrym rozwiązaniem. Jest to rozwiązanie, które domyślnie ma chronić kręgosłup, natomiast na dłuższą metę wychodzi, że ten kręgosłup zaczyna być ruchowo coraz bardziej ograniczony i coraz szybciej i coraz chętniej, można powiedzieć, wytwarza ból. Osoby z bólem pleców też są dotknięte obniżonym nastrojem, tak?
To wynika z tego, że ośrodki odpowiadające za emocje oraz ośrodki odpowiadające za ból, można powiedzieć, że to są te same rejony, stąd też ból zawsze będzie związany z jakimiś emocjami, emocjami najczęściej negatywnymi. Generalnie ból kojarzymy z czymś negatywnym, ale może przychodzi tobie do głowy jakaś sytuacja, jakaś okoliczność, gdzie ból możemy przyjąć z pewną, może nawet, nie wiem, radością, tak? W każdym bądź razie nie niepokoi nas. Jeżeli przychodzi tobie coś takiego do głowy, taka sytuacja, kiedy ból może wiązać się z jakimiś pozytywnymi emocjami, to napisz na czacie, za chwilę postaramy się do tego wrócić, tak? I teraz kilka wskazówek odnośnie życia intymnego skierowanych do osób z bólem pleców. Bo jak widzisz, to życie intymne jest dla nas ważne dla tej sfery psychicznej, ale również jest dla nas ważne po to, aby uruchamiać neurotransmitery, które mają działanie przeciwbólowe. Więc pierwsza wskazówka, no rozmawiaj ze swoim partnerem, ze swoją partnerką o swoich trudnościach, omówcie to. Nie mów za dużo o bólu, nie mów o tym codziennie, nie mów, jak się źle czujesz, bo to będzie tylko ciebie utrwalało w tych wzorcach bólowych. Natomiast pod kątem życia intymnego, no, omów swoje trudności i omówcie wspólne rozwiązania, wspólnie opracujcie jakiś plan. Ja wiem, że zabiera to trochę spontaniczności, która w życiu intymnym jest nam bardzo potrzebna, ale jeżeli raz dobrze to przegadacie, raz to dobrze omówicie, to będziecie mieli już to w pewien sposób, że tak kolokwialnie powiem, z głowy. Więc to byłaby pierwsza wskazówka. Kolejna, no omów też kwestię ze swoim lekarzem, tak? Głównie jeżeli chodzi o dobór leków. No, należy zaznaczyć, że leki opioidowe negatywnie wpływają na sprawność seksualną i negatywnie wpływają na zdolność do osiągnięcia orgazmu.
I to, co też jest istotne, to to, że tak naprawdę leki opioidowe, takie jak na przykład kodeina, tramadol, fentanyl, metadon, tak naprawdę nie są to leki, które są zalecane dla osób z przewlekłym bólem. One nie powinny być długo stosowane, bo one mają pewne właściwości, można powiedzieć, jak heroina, właściwości uzależniające. Podobnie leki zwiotczające mięśnie, jak Mydocalm, Sirdalud, Tizanor czy też Torpedis, one również nie są lekami, które są dedykowane dla osób z bólem pleców. Jeżeli chodzi o leki zwiotczające mięśnie, no to one mają powiązane ze sobą szereg skutków ubocznych, takich jak senność, bóle głowy, nudności, biegunka. No okazjonalnie można stosować jakieś niesteroidowe leki przeciwzapalne, ale też nie powinny być one stosowane zbyt długo, raczej to mówimy, wiecie, może maksymalnie kilka dni, bo bardzo negatywnie one wpływają na funkcjonowanie, na strukturę narządów wewnętrznych, więc mogą powodować na przykład wrzodziejące zapalenie jelit. Natomiast okazjonalnie można tymi niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi się posiłkować. Wracając do naszej kwestii związanej z emocjami i z bólem, tak, zapytałem o to, kiedy możemy mieć pozytywne emocje związane z bólem. Widzę tutaj takie odpowiedzi jak na przykład poród. Trudno mi się odnieść do tego, jako mężczyzna, trudno mi na ten temat się wypowiedzieć, więc dobrze byłoby, jakby tutaj się panie wypowiedziały. Natomiast pani Kornelia odpowiedziała tutaj o zakwasach. Jest to tak dokładniej rzecz ujmując opóźniona bolesność mięśniowa i rzeczywiście to miałem na myśli. Po dobrym, mocnym treningu często czujemy ból na następny dzień, czy po 2 dniach. Często ten ból jest dużo, dużo większy niż u osoby z bólem pleców. Natomiast nastawienie emocjonalne jest zgoła inne, więc widzisz, jak ważne jest nastawienie emocjonalne właśnie w kontekście bólu pleców i dlatego tak ważne jest dostarczanie też sobie przyjemności. Kolejne wskazówki a propos życia intymnego i bólu pleców, tak, no to nie zawsze to musi być taki pełny stosunek, tak? Osoba z bólem pleców może go spróbować zastąpić pieszczotami, masażem, seksem oralnym, tak? Więc to też mogą być sposoby na osiągnięcie orgazmu.
i na dostarczanie tych pozytywnych neurotransmiterów związanych ze szczęściem do ośrodkowego układu nerwowego. To na pewno zaczyna nam pozwalać bardziej cieszyć się życiem, tak jak to wykazali naukowcy z Uniwersytetu Harvarda. Więc miej również pod ręką sporo poduszek, które pozwolą Tobie osiągnąć bezbólowe dla kręgosłupa pozycje, pozwolą Ci go odciążyć. Jeżeli chodzi o konkretne pozycje, to tutaj trudno jest dawać takie jednoznaczne wskazówki. Znajdziesz być może w internecie tego typu porady, że mężczyzna z bólem pleców, który ma problem ze zginaniem, powinien uprawiać seks w pozycji A, B lub C. Natomiast tak naprawdę za ciebie nie jest w stanie tego nikt sprawdzić, więc zarówno jak jesteś kobietą z bólem pleców, czy mężczyzną, jest to tak jak przy wielu rzeczach związanych ze zdrowiem, sfera trochę próbowania i nauki na własnych błędach, więc próbuj różnych pozycji, stosuj poduszki w celu odciążenia kręgosłupa, nie kieruj się takimi jednoznacznymi wskazówkami z internetu. One się dobrze klikają, one mają duże zasięgi, ale one są no po prostu, jak sama nazwa wskazuje, zbyt ogólne. One nie są dopasowane do ciebie, tylko ty jesteś w stanie dojść do tego, jakie pozycje dla ciebie są najlepsze, kiedy czujesz się najlepiej. I to byłyby wszystkie wskazówki na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten temat troszeczkę udało mi się dla ciebie rozjaśnić. Tak jak wspomniałam, ta seria live'ów z cyklu Zrozum ból pleców z założenia ma być kilkunasto, maksymalnie kilkudziesięciominutowa, aby w dosyć, dosyć szybki sposób w tym zabieganym świecie przekazać dla Ciebie główne informacje. Poza tego typu live'ami przygotowuję również dłuższe webinary, na które serdecznie Ciebie zapraszam. One trwają przeważnie około godziny, czasami powyżej godziny, są o różnej tematyce, więc jeżeli masz trochę więcej czasu, to wtedy też możesz tych wskazówek zaczerpnąć być może troszeczkę więcej, są one bardziej wtedy szczegółowe.
Za dzisiaj ja bardzo serdecznie Tobie dziękuję. Jeszcze raz życzę Tobie wesołych walentynek, szczęśliwych dla Twojego mózgu. Życzę Tobie jak najwięcej dni i lat bez bólu pleców. Dużo, dużo zdrowia, otwartej głowy na nową wiedzę i pozdrawiam i do zobaczenia podczas kolejnego spotkania. Pozdrawiam.